Dobry, dzień dobry kochani. Co tam pracuje? Ktoś inny pracuje, Damian mówił. Nieważne. Te, które nas obserwują na Insta albo na Facebooka i widzieli te Instastory albo te fajne story, które tylko na jeden dzień są, no to wiecie, że dzisiaj jesteśmy w pracy. To jest coś wyjątkowego. My w weekendu nie lubimy za bardzo pracować, ale czasami i my musimy.
Nie lubimy, ale ponieważ chcecie tak dużo tych powiek robić, że zapisujemy już na nowy rok, więc żeby skrócić te kolejki, no to musimy raz na jakąś sobotę przyjść.
No właśnie. Mhm. I tym razem pokazujemy bardzo wyjątkową pacjentkę, bo jak to powiedzieć, królowa oczu sama leży teraz pod nożem. A kto lepiej może to zrobić niż jej uczeń? Więc tutaj mistrz leży na stole i uczeń jej teraz robi. Damian, coś opowiadaj może. Nie?
Co mam opowiadać?
No ja tutaj odwrócę. No opowiada.
Tym razem jest to bez mojej pomocy, ponieważ nasza pacjentka zjadła kawałek pizzy. W związku z tym jest to jedno z głównych przeciwwskazań, jeśli chodzi szczególnie o pizzę.
Kawałek?
I nie mogliśmy jej znieczulić.
Picie 3 dni przed nie można, nie?
Jest znieczulona, ale oczywiście miejscowo, tak zwane nasiękowo, więc ona słyszy, gada i nie możemy pożartować nawet na jej temat.
Możemy.
<laughs>
Dzień dobry, proszę Państwa, tym razem z drugiej strony. Nie ukrywam, że z tamtej jest zdecydowanie lepiej, ja się czuję bardziej komfortowo. Natomiast no tutaj w rękach tego zespołu to można czuć się bardzo spokojnie, nawet w znieczuleniu miejscowym tutaj leżąc. Wszystko jest dobrze, naprawdę. Ja się nie stresuję, tam mam taki na paluszku założony ten taki, nie wiem, pipczydło, jak ja to nazywam. I tak naprawdę nawet przez chwilę tutaj nie zapiszczało mocniej, to znaczy, że chyba mocno się nie
Pipsik. Nie stresuje się.
Wymarzona, idealna pacjentka.
denerwuję aż.
Tak.
To naprawdę nie jest nic nieprzyjemnego. To naprawdę tutaj właściwie pod tymi lampami to się czujemy jak na jakiejś fajnej, słonecznej plaży.
A no wiesz, jest przyjemnie, bo nauczyłaś Dorotę swoją, jak robić, więc jesteś w dobrych rękach, jesteś pewny przynajmniej.
Jest. Znaczy, powiem, no jak najbardziej. Znaczy powiem, że dla kogoś, kto jakby robi takie zabiegi, położyć się z drugiej strony, myślę, że każdy chirurg to powie.
Damian, mikrofon.
Mając świadomość tego, co tam się dzieje, jest strasznie trudno. Natomiast no, ja się nie boję, więc to też świadczy o tym, że wiem, co Dorotka ma w rękach, co ona umie. Bardziej myślę, że ona jest tutaj zestresowana troszkę. No bo...
Nie.
My wszyscy, bo ja nic nie robię, ja się spociłem.
Tak, ale naprawdę myślę, że...
Także ja tylko naprostuję wam trochę, bo
Czekaj, bo nie masz mikrofonu, wiesz teraz, Agnieszka?
jak nie ma.
Aha, tak, Agnieszka nie ma.
Ja tylko naprostuję. Agnieszka oczywiście teoretycznie leży spokojna, ale według naszych parametrów trochę się denerwuje. To do końca nie jest tak. Pewnych rzeczy nie da się oszukać i tego wyrzutu adrenaliny. Dlatego tak ważne dla pacjentów takich naszych, brzydko powiedzieć, codziennych, ważna jest ta nasza sedacja, bo naprawdę ten komfort i dla operatora, i dla pacjenta jest dużo większy.
Znaczy tak, Państwo już widzą ten
Nie słychać cię.
Czekaj, bo nie słychać, nie masz mikrofonu, kochana, więc nie słychać cię.
Państwo Faktycznie widzą ten moment, kiedy ja jestem znieczulona i kiedy już tu leżę spokojnie, natomiast sam moment znieczulenia i zaciskania oczu podczas znieczulenia, kiedy jeszcze ono nie działa, tak, bo działa po kilku sekundach, to nie jest przyjemny.
Teraz.
No to tak samo jak u stomatologa, tak, więc i wtedy ten stres i nerwy i to się czuje, tak. Natomiast w momencie, kiedy mamy sedację, kiedy mamy znieczulenie Damiana, to faktycznie nawet ten moment jest komfortowy, tak? Więc na pewno zobaczymy, co będzie z siniakami jutro. Pewnie Leon mi zaraz każe zrobić zdjęcia i będzie Państwu <laughs> pokazywał.
No ba.
Natomiast na pewno zasinienia osób, które się denerwują, stresują, są napięte, są zdecydowanie większe. To jest standard. I może być też tak w tym przypadku. Myślę.
No dobrze.
Dobrze, to ja tylko jeszcze dodaję, że może jeszcze nie wszyscy wiedzą, że Dorotka tutaj u nas pracuje też robi konsultacje i też
Także konsultuje, wycina i ceruje wszelkie problemy okolicy gałki ocznej i powiek, więc jak najbardziej dołączyła do naszego zespołu już jakiś czas temu.
przysta i ceruje. <laughs> Mhm.
W związku z tym plastyki powiek robią już trzy panie specjalistki. Po kolei tak idzie i tak nie wiem, kiedy dojdzie do nas, ale jeszcze trochę chyba.
Oj, Pani Juliana, my czytamy komentarze, tylko nie możemy odpowiadać teraz od razu, więc, ale na pewno odpisujemy na wszystkie komentarze. Damian, jeszcze chciałeś kogoś zaprosić na jakiś, do innego lekarza, bo mamy ich sporo w zespole. Mamy dermatologa.
Zapraszamy, nie wszyscy wiedzą, że mamy doktor Ole, dermatologa, świetnego dermatologa, że mamy doktor Magdę, świetnego diabetologa, że mamy cały zespół lekarzy, zabiegowców i doktor Kasia, nasz ginekolog, konsultuje ginekologicznie, ale także w ramach ginekologii estetycznej, plastyka warg sromowych czy rewitalizacja pochwy. Oprócz tego mamy urologa, który się świetnie zajmuje się, konsultuje problemy, a także leczy u nas stulejki, jeśli chodzi o mężczyzn.
Mhm. Pójdę do ciebie.
Mamy chirurga dziecięcego, mamy doktora Linę, chirurga, żylaki, czas na żylaki się zaczyna, czas na hemoroidy się zaczyna, czas na lasery się zaczyna, więc dużo tej pracy będzie.
Tak, lasery do ciebie. A dla tych, którzy chcą się trochę bardziej zrelaksować, oglądajcie nasz, no teraz przedostatni filmik o relaksu na naszym drugi oddział na Starówkę w Gdańsku, gdzie jest Stanisław, który robi świetne masaże, zna się na tym jak nikt inny, robi cuda czasami, więc zapraszamy bardzo serdecznie i na cudne zabiegi, takie typowe bankietowe, maska Plaisir, więc mamy dużo. Zobaczcie na naszą stronę.
Najnowsze odstające uszy weszły chyba do maska Plaisir i odstające uszy.
Chcesz coś o mnie? Chcesz coś... No dlaczego patrzysz na mnie?
A patrzę na twoje uszy. <laughs>
<laughs> Więc na tyle. Tak. Kochani, życzymy Wam miłego weekendu. My tutaj powoli kończymy z doktor Agnieszką, więc życzymy Wam miłego wieczoru. O, Asia, pokaż się też. I do zobaczenia.
Zapraszamy.
Pa, pa.
<laughs>